Drodzy braterstwo, siądźcie. Jeszcze raz Was serdecznie witam. Również witam tych, którzy nas będą oglądać. A na to miejsce zapraszam brata Dawida.
Żyjemy w czasach, w których człowiek coraz częściej zadaje sobie pytanie, co naprawdę daje szczęście i poczucie spełnienia. Wiele osób szuka odpowiedzi w sukcesie zawodowym, w dobrobycie materialnym czy w przyjemnościach. Jednak im bardziej rozwija się nasza cywilizacja, tym wyraźniej widać, że nawet najlepsze warunki, jakie rozwój nam może zapewnić, nie zawsze przejawiają się na naszą radość.
Więc rodzi się pytanie, czy źródło prawdziwej satysfakcji znajduje się poza nami, w świecie rzeczy, czy może gdzieś jeszcze głębiej? Może w sferze ducha i relacji z Bogiem. Nauka coraz częściej podejmuje ten temat. Psychologia, socjologia i medycyna starają się badać, jak religijność wpływa na nasze życie, jak wpływa na nasze zdrowie psychiczne, na nasze poczucie bezpieczeństwa, a nawet na jakość i długość naszego życia. Okazuje się, że wyniki badań bardzo często pokrywają się z tym, co mówi nasze Słowo Boże. Że nasza wiara nie jest tylko dodatkiem, ale jest fundamentem, które nadaje naszemu życiu sens, nadaje kierunek i niesie pokój serca. W ostatnich latach coraz częściej prowadzi się badania, które pokazują, jak wiara wpływa na życie człowieka. Jedno z takich badań przeprowadził Grzegorz Bejda, Jolanta Lewko i Agnieszka Kułak-Bejda w Białymstoku. Jego tytuł brzmi Wpływ poziomu religijności na satysfakcję z życia. Oni przeprowadzali ankietę, no i tam trzeba było określić się, czy jest się osobą wierzącą, napisać, jaki jest poziom swojej wiary oraz podczas tego badania stosowali inne różne metody. <clears throat> I okazuje się, że osoby o wyższym poziomie religijności, zarówno te, które regularnie praktykują wiarę i te, które przeżywają ją głęboko w sercu, deklarują większe zadowolenie z życia. Religijność daje im poczucie sensu, wzmacnia ich w trudnościach i daje nadzieję tam, gdzie inni widzą ciemność. Studiując te badania, można dojść do takich trzech wniosków. Po pierwsze, religijność wzmacnia nadzieję. Człowiek wierzący patrzy na życie w perspektywie większej niż tu i teraz. Wie, że jego los jest w rękach Boga, a to daje mu poczucie bezpieczeństwa nawet w obliczu trudności.
Po drugie, wiara buduje też wspólnotę. Osoby religijne częściej żyją w bliskich relacjach z innymi, uczestniczą w nabożeństwach, modlą się razem, należą do wspólnot. Dzięki temu nie czują się samotni, a przecież samotność, jak potwierdzają badania psychologiczne, jest jednym z największych źródeł cierpienia we współczesnym świecie. Po trzecie, religijność chroni psychikę. Podkreślają, że wiara redukuje stres, lęk i poczucie bezsensu. Nie nasuwa problemów, ale zmienia też sposób ich przeżywania. Człowiek wierzy, że Bóg poprowadzi go nawet przez dolinę cienia. To, co naukowcy nazywają językiem medycyny i statystyki, Biblia pokazuje językiem modlitwy i obietnicy. Będę czytał z Biblii Poznańskiej. Pierwszy werset, Psalm 40, od 5 do 7. Błogosławiony człowiek, który nadzieję swoją złożył w Jahwe, a nie przyłącza się do ludzi zuchwałych, ani do tych, którzy drogą kłamstwa podążają. Nieprzeliczone są Twoje cuda, któreś uczynił Jahwe, Boże mój. A w zamierzeniach Twoim względem nas nie ma równego. Tobie chciałbym je głosić i o nich opowiadać, ale zbyt wiele ich, by móc je wyliczyć. W ofiarach i darach nie masz upodobania, nie żądasz całopalenia ani ofiary za grzech, lecz otworzyłeś uszy moje. Apostoł Paweł też dodaje, możemy przeczytać 4. rozdział Filipian od 4 do 7. Radujcie się zawsze w Panu, powtarzam raz jeszcze, radujcie się. Skłonność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom. Pan jest blisko. O nic przesadnie się nie troskajcie, lecz wszystkie wasze potrzeby polecajcie Bogu w modlitwie błagalnej połączonej dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, niech strzeże w Chrystusie Jezusie serc i myśli waszych. Badania te potwierdzają, że radość, o której mówi Słowo Boże, nie jest tylko pobożnym życzeniem, ale realnym doświadczeniem ludzi wierzących. Wiara naprawdę podnosi jakość życia zarówno duchowo, jak i psychicznie.
Dlatego jakby można było podsumować te badania przeprowadzone w Białymstoku, że żeby dbać o naszą relację z Bogiem, nie tylko, że to pokazuje nam, jak wypełnić nasz obowiązek religijny, ale dlatego, że wiara przynosi nam radość, pocieszenie, satysfakcję z życia. Świat szuka szczęścia w wielu miejscach, w karierze, w pieniądzach, w przyjemnościach, ale nauka i wiara pokazuje, że najgłębsze źródło szczęścia znajduje się w Panu. Pippa Norris i Ronald Inglehart w swojej książce Święte i świeckie, religia i polityka na świecie pokazali ciekawą prawidłowość. Oni zauważyli, że tam, gdzie ludzie żyją w poczuciu stabilności, dobrobytu i bezpieczeństwa, religijność zwykle słabnie. W krajach, gdzie jest rozwinięty system opieki zdrowotnej, gdzie są korzystne dla nas ubezpieczenia społeczne, nowoczesne technologie, dostęp do edukacji, wiara często staje się czymś prywatnym, czymś marginalnym, albo też całkowicie znika. Natomiast tam, gdzie życie jest niepewne, w obliczu ubóstw, chorób, wojen, niestabilności politycznej, religia pozostaje niezwykle żywa. Ludzie w takich warunkach częściej się modlą, częściej uczestniczą w nabożeństwach, szukają oparcia w Bogu i w Kościele. Dla nich wiara nie jest dodatkiem, ale jest sposobem przetrwania i źródłem nadziei. Można powiedzieć, że człowiek często szuka Boga wtedy, gdy nie ma nic innego, co mogłoby mu dać oparcie. To, co socjologowie nazywają często egzystencjalnym bezpieczeństwem. Przeczytam teraz dwa fragmenty. Pierwszy z Psalmu 49, od 6 do 10. Czegoż miałbym się obawiać w czas nieszczęścia, gdy mnie osacza niegodziwość mych prześladowców, zaufanych w swych dostatkach i chlubiących się ogromem swych bogactw? A przecież człowiek sam nie zdoła się wybawić, ani dać Bogu okupu za siebie. Zbyt wysoka jest bowiem stawka za jego życie i zawsze będzie miał zbyt mało, by mógł żyć wiecznie i nigdy nie ujrzeć grobu.
Ale tutaj kryje się głęboka przestroga dla nas. Bo jeśli badania pokazują, że dobrobyt i często prowadzą do zaniku religijności, to właśnie wtedy, gdy mamy wszystko, możemy zgubić to, co najważniejsze, tak jak powiedział Pan Jezus, Mateusz 16:26. Bo cóż pomoże człowiekowi, że cały świat zdobędzie, jeśli życie utraci? Albo czegoś by człowiek nie oddał za swoje życie. Badania socjologiczne pokazują, że to, co Biblia głosi od wieków, niebezpieczeństwo duchowe nie przychodzi wtedy, kiedy są wojny, kiedy jest głód, ale także w czasach dostatku i spokoju. Bo wtedy człowiek może pomyśleć, że w sumie mam wszystko i Bóg nie jest mi do niczego potrzebny. Dlatego można wyciągnąć z badań dwie lekcje, że wiara jest dla nas taką kotwicą w trudnościach. Tam, gdzie świat zawodzi, tam Bóg jest dla nas najpewniejszym schronieniem. Przeczytam teraz fragment Psalm 46, 2, 12. Bóg jest naszą ucieczką i mocą. Okazał się niezawodną pomocą w ucisku, dlatego że nie znamy trwogi, choćby się ziemia zapadła, choćby góry runęły w samo serce morza. Niech wody jego burzą się i huczą, niech nawet góry zadrżą od jego nawałnic. Jahwe zastępów jest z nami, Bóg Jakuba twierdzą naszą. Nurty rzeki wznoszą wesele do miasta Bożego, świętego przybytku Najwyższego. Pośrodku niego jest Bóg, pozostanie niewzruszone. Bóg mu udzieli pomocy, gdy tylko poranek zaświta. Narody szaleją, chwieją się królestwa. Głos jego brzmi i ziemia się rozpada. Jahwe zastępów jest z nami, Bóg Jakuba twierdzą naszą. Pójdźcie, a oglądajcie dzieła Jahwe, który szerzy przerażenie na ziemi. On kładzie kres wojnom aż po krańce ziemi, łamie łuki, kruszy włócznie, a tarcze pali w ogniu. Ustąpcie i uznajcie, że to ja jestem Bogiem, ja, wywyższony ponad narodami, wywyższony ponad ziemią. Jahwe zastępów jest z nami, Bóg Jakuba twierdzą naszą.
Drugim wnioskiem jest to, że wiara powinna być czujnością w dobrobycie. Jeśli mamy stabilne życie, zdrowie, pracę, rodzinę, właśnie wtedy powinniśmy szczególnie strzec naszego serca, aby nie uśpiło go złudne poczucie samowystarczalności. Przeczytam dwa kolejne fragmenty z Powtórzonego Prawa 8, 17, 19. Obyś nie pomyślał sobie, to moja siła i krzepkość mojej ręki zdobyła mi to mienie. Pamiętaj zatem o Jahwe, twoim Bogu, bo to On użycza ci siły do zdobywania mienia, by umocnić swoje przymierze, które zaprzysiągł twym ojcom. Tak jak się to dziś dzieje. Gdybyś jednak miał całkiem zapomnieć o swoim Bogu Jahwe i gdybyś poszedł za obcymi bogami, służąc im i korząc się przed nimi, to ja dzisiaj oznajmiam wam uroczyście, że wyginiecie doszczętnie. Drugi fragment będzie z Ewangelii Łukasza, 12 rozdział, 15-21. A do nich rzekł: strzeżcie się bacznie wszelkiej chciwości, bo życie nie należy do tego, czy ktoś opływa w dostatki. I powiedział im przypowieść. Pewnemu bogatemu człowiekowi pole obrodziło i zastanawiał się, co zrobić. Bo nie mam gdzie pomieścić swoich plonów, i powiedział sobie, zrobię tak, zburzę swoje spichlerze, postawię większe i tam pomieszczę wszystko zboże, cały mój dobytek i powiem sobie, masz wielki majątek odłożony na długie lata. Odpoczywaj, jedz, pij i baw się wesoło. Ale Bóg mu powiedział, głupcze, jeszcze tej nocy pozbawię cię życia i komuż przypadnie to, coś sobie przygotował. Tak jak to bywa z tym, który gromadzi skarby dla siebie, a nie jest bogaty w Bogu. Tak jak wcześniej wspominałem o tych badaniach, które znajdują się w książce Świeckie i Święte, mogą być dla nas potwierdzeniem biblijnej mądrości. Prawdziwe bezpieczeństwo i prawdziwa nadzieja nie płyną z systemów społecznych, ani z pieniędzy, ale z żywej więzi z Bogiem.
Teraz wrócę do tych polskich badań, o których wspominałem na początku. To, co nauka odkrywa na temat religijności, potwierdza nam to, co mówi Słowo Boże. Religia, a przede wszystkim żywa wiara, daje człowiekowi wolność od poczucia zagrożenia, wprowadza zaufanie i wewnętrzny spokój. Daje pewność, że dobro zwycięża nad złem i zwycięża nad śmiercią. Wiara też uczy nas patrzeć na siebie i na innych w świetle Bożej miłości, odkrywać swoją wartość, odkrywać swoją godność, a także budować wspólnotę, w której przekazujemy nasze trwałe wartości. Pomaga nam to też budować więzi międzyludzkie. Badania pokazują, że osoby, które kierują się wartościami religijnymi, żyją pełniej, doświadczają więcej radości, doświadczają więcej satysfakcji. Ci, co szukają szczęścia jedynie w dobrach materialnych, częściej doświadczają pustki, lęku, braku nadziei. To, co naprawdę daje człowiekowi spełnienie, jest zakorzenione w Bogu, bo tylko On jest źródłem dobra, pokoju serca i prawdziwego szczęścia. Chciałem też zacytować Zygfryda Juczyńskiego. On zauważył, że satysfakcja z życia rodzi się wtedy, gdy człowiek porównuje swoją sytuację z własnymi oczekiwaniami i standardami. My jako ludzie wiary wiemy, że naszym standardem i ostatecznym punktem odniesienia jest Pan Jezus. Kiedy patrzymy na życie przez Jego pryzmat, nasze serce napełnia się pokojem, nawet jeśli warunki zewnętrzne nie są idealne, nawet kiedy spotykamy się z przeciwnościami. Dlatego niech przesłanie będzie proste. Żyjmy blisko Boga, opierajmy nasze życie na Jego obietnicach. A wtedy nasza satysfakcja będzie zależna od okoliczności.
<clears throat> Będziemy wiedzieli, że Pan jest z nami, bo tylko w Nim człowiek odnajdzie prawdziwe szczęście. Amen.
Dziękujemy Bogu za kolejną chwilę w spokoju, że mogliśmy wysłuchać brata. Dziękujemy bratu, dziękujemy tym wszystkim, którzy nas słuchali i życzę błogosławieństwa Bożego. Tak jak brat tutaj mówił, można wnioskować to, że im żyje nam się gorzej, tym mamy większą wiarę, a wiemy, że modlimy się wszystko o co? Żeby nam było jak najlepiej, a nie jak najgorzej. Widzimy taka dziwna sytuacja. Nam by się wydawało, że wtedy jest wszystko pięknie, ślicznie. Zresztą mamy tego dowody, jak Izrael wszedł do ziemi obiecanej, jak powodziło im się bardzo dobrze. Jak ich wiara się została zbudowana, no tak, że niestety zostali napadnięci i wzięci do niewoli. Wiara ich ostygła. Jakby nasza wiara tak nie stygła i wiemy, że wiara czyni wiele, wielkie rzeczy. Nawet jak Pan Jezus mówi, powiedzielibyście tej górze, ona by się sama przeniosła. Zresztą przysłowie mówi, że wiara góry przenosi, prawda? Oby tak właśnie było z naszą wiarą. Dziękując jeszcze raz bratu, chcielibyśmy kontynuować nasze nabożeństwo. Pierwszą część mamy kolejnej pieśni do śpiewania. Im lepiej Cię poznaję, jest to kolejna z pieśni.